Jestem odpowiedzialny za sprzedaż w Polsce opon przemysłowych marki Apollo oraz opon rolniczych marki Vredestein. W obecnej chwili jeździmy po Polsce z busem, który ma zamontowane na przedziale bagażowym opony przemysłowe marki Apollo w celu przybliżenia ich klientom naszym. Odwiedzamy serwisy, wraz z serwisami odwiedzamy klientów ostatecznych po to, aby w tym segmencie, w którym jest jakby bardzo wiele marek, no w jakiś sposób się wyróżnić i, i zostać zapamiętanym zarówno przez serwisy, jak i przez tych klientów ostatecznych. Właśnie do tego służy nam obecne tutaj auto, które odwiedzało już kilka krajów i w każdym kraju program jest tak prowadzony, że odwiedzamy poszczególne, nie wiem, punkty dealerskie, klientów również ostatecznych, celem właśnie zaprezentowania opon Apollo, pokazania jakości dokładnej wykonania opon, generalnie przybliżenia oferty, również rozmiarówki, jaką posiadamy, bo opony wszystkiego typu znajdują się na tym aucie. Bus obrędowany oprócz marki Apollo jest również logiem Manchesteru United. Jest to drużyna piłkarska z Wielkiej Brytanii, jak większość z Państwa kojarzy. Apollo podjęło współpracę z Manchesterem na zasadzie sponsoringu tej drużyny, jak również są prowadzone wspólne działania w Azji polegające na budowie boisk piłkarskich przy szkołach, w jakichś mniejszych miejscowościach, czyli popularyzację piłki nożnej na terenie Azji. Są też jakby oprócz, obok maszyn czy opon prezentowanych na aucie, widzimy również piłkarzy, jakieś motywy związane z piłką nożną. Podczas naszej trasy promocyjnej z marką Apollo zauważyliśmy, że nawet pojawiając się u klientów, którzy już z nami współpracują, którzy już opony zamawiali, montowali, na przykład pojawiają się pytania o różne elementy opon. Ten element, który widzimy tutaj, no z angielskiego jest to łamacz błota, czyli element służący lepszemu oczyszczaniu się opon w pracy na, na, w trudnych podłożach. Podczas trasy oprócz modeli na stałe prezentowanych, oferowanych prezentujemy również nowości. Jedną z nich jest ta opona, czyli jest to opona występująca w dwóch rozmiarach dwanaście na szesnaście i pół oraz dziesięć na szesnaście i pół, to jest akurat węższy. Te opony stosowane są wymiennie do tych samych maszyn.
Ta jest stosowana na bardziej sypkich podłożach, natomiast jeżeli maszyna pracuje większość czasu na podłożu utwardzonym, gdzieś, gdzie jest, istnieje wyższe ryzyko przebicia opony, wtedy polecamy tą oponę, która ma zdecydowanie więcej gumy i bieżnika jest sztywniejsza.